Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Dziś rozpoczyna się w Katowicach 12. Europejski Kongres Gospodarczy. Naszym gościem jest nie kto inny jak twórca tego kongresu, prezes zarządu grupy PTWP SA, pan Wojciech Kuśpik. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, 12. kongres, duży dorobek, ale inny niż zwykle, bo wiadomo, pandemia, ograniczenia, więc zacznę od pytania zdalnie czy stacjonarnie, trochę tak jak wczoraj uczniowie no już nie mieli dylematu, mieli decyzję. Kongres też już się zaczyna, już na decyzję za późno, więc co się będzie działo?
Hybrydowo. Część naszych gości, część panelistów będzie stacjonarnie tutaj w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach. Część gości będzie zdalnie w różnych częściach świata. Tak samo dotyczy to panelistów, jak i naszych gości, no bo niewątpliwie mamy ograniczenia, zresztą dla nas tutaj bezpieczeństwo naszych gości było kluczowe, więc zastosowaliśmy limit gości w obiekcie, ale kongres odbywa się w Katowicach, w Międzynarodowym Centrum Kongresowym.
Mimo wszystko zadam pytanie, którego wolałbym oczywiście nie zadawać, ale czy nie ma obaw, że po kongresie, tak jak po wielu innych wydarzeniach w Polsce, nagle pojawiała się czerwona strefa, no bo doszło do zakażeń, bo duża liczba osób zgromadzonych naraz. Choć z drugiej strony, tak sobie myślę, uczestnicy takich kongresów to raczej zdyscyplinowani ludzie i pewnie będą zachowywać i dystans, i wszystkie inne środki ostrożności.
Tak, znaczy my oczywiście po pierwsze dostosowujemy się do wszystkich obostrzeń i wszystkich wymagań GIS-u i Ministerstwa Zdrowia. Po drugie, tak naprawdę nawet podchodzimy do tego nadmiarowo i rzeczywiście bardzo, bardzo pilnujemy. Myślę, jak w mało którym miejscu publicznym nawet w Polsce czy w Europie tych wszystkich podstawowych zasad, czyli dystansu, higieny, maseczki w pomieszczeniach zamkniętych, mierzymy temperaturę. Także myślę, że akurat jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo w obiekcie, no to będzie dużo, dużo bezpieczniej niż w wielu, wielu innych miejscach. No, my też mówimy, że ten kongres w tym roku to jest też taka namiastka normalności, a jeżeli chcemy wrócić do tej normalności jako społeczeństwo, jako gospodarka, no to właśnie musimy zachowywać się rozsądnie, ale coraz bardziej normalnie.
I wzorcowo, żeby pokazać, że można.
Tak.
Panie prezesie, patrzę na program kongresu. No i rzeczywiście jest to chyba powrót do normalności, bo tematy takie jak często bywały, tych takich związanych czysto z pandemią właściwie niewiele, choć już w pierwszym dniu gospodarka w recesji, później w drugim dniu o 11:30 taki panel biznes w czasach pandemii, ale mimo wszystko tych, przynajmniej w zapowiedzi, w tytułach, tych tematów takich pandemiczno-kryzysowych nie ma aż tak dużo. Myśli pan, że one i tak zdominują kongres, czy rzeczywiście będą poboczne, bo pandemia się skończy?
Znaczy my jako kongres zawsze staraliśmy się nie tylko mówić o tym, co jest bieżące, o tym, co jest teraz aktualne, tylko zawsze staraliśmy się pokazywać też przyszłość i rozmawiać o tym, co będzie trendem za rok, 2, 3, 5, bo dla gospodarki jednak taka perspektywa jest ważna. Znaczy niewątpliwie dla przedsiębiorców czy wszystkich nas obecnie głównym <laughs> wyzwaniem, głównym znakiem zapytania jest sytuacja związana z pandemią.
I kongres ma w jakimś stopniu dać odpowiedź na pytanie, co dalej? Co teraz w tej sytuacji?
Tak, bo my szczególnie mam wrażenie teraz widzimy, jak taka rozmowa, wymiana informacji, wymiana doświadczeń jest niezmiernie ważna. Tak naprawdę wszystko musimy w gospodarce poukładać na nowo. Branże, sektory, które wydawały się bardzo rozwojowe, bardzo stabilne, są w ogromnej recesji teraz, na przykład, nie wiem, sektor hotelowy. A segmenty, które się dynamicznie rozwijały, no niesamowicie przyspieszyły. Więc wymiana doświadczeń, wymiana myśli, wymiana informacji jest niezmiernie ważna i przedsiębiorcy o tym mówią. Przedsiębiorcy też chcą usłyszeć od decydentów, od rządu, Komisji Europejskiej, no właśnie co dalej, co dalej planują, bo jednak
I usłyszał, myśli pan, na tym kongresie?
no mamy nadzieję, no będzie mocna reprezentacja Komisji Europejskiej, będzie mocna reprezentacja polskiego rządu. No mamy nadzieję, bo rzeczywiście no w tej całej sytuacji bardzo wiele zależy od rządzących i kolejne obostrzenia mogą powodować, że jakaś branża, jakiś rejon będzie w ogromnych problemach.
A pan patrzy optymistycznie na stan gospodarki, rozmawiając z uczestnikami kongresu, czy w ogóle prowadząc te wszystkie, także w internecie przecież jest portal Wirtualny Nowy Przemysł, prowadząc te wszystkie branżowe zagadnienia, widzi pan, że jest optymizm czy nie? No bo informacje gospodarcze, choćby z wczoraj takie, że 50% przedsiębiorców z sektora małych i średnich przedsiębiorstw nie narzeka, właściwie udało im się jakoś powrócić do stanu sprzed recesji, no ale drugie tyle narzeka i mówią, no albo przynajmniej część, że się nie bardzo udało. Z jednej strony informacje, że na razie zwolnień nie ma, że rynek pracy jeszcze nie reaguje, ale inni mówią, że zareaguje prędzej czy później.
No ja myślę, że niestety zareaguje właśnie teraz jesienią, zimą, bo rzeczywiście no, ten rynek pracy zawsze reaguje, czy w ogóle gospodarka z pewnym opóźnieniem. Więc myślę, że teraz tego konsekwencje lockdownu dopiero jeszcze będziemy odczuwać w najbliższych miesiącach. Taka sytuacja dla jednych firm, dla jednych branż jest tragiczna i często prowadzi do upadku. Dla innych jest szansą, bo też trzeba mieć świadomość taką, że są sektory, są branże, są firmy, które niesamowicie się rozwinęły w sytuacji pandemicznej. Te, które były przygotowane na cyfryzację, były przygotowane na e-commerce, w sumie zyskały. Więc zawsze te nastroje są różne. Ja niestety uważam, że ta jesień, zima to będzie ciężki czas dla gospodarki, ciężki czas dla pracowników. No ale no musimy to przetrwać, żyć dalej i właśnie my też podkreślamy, że ten powrót, im szybciej zaczniemy wracać do normalności. Oczywiście jeszcze raz mówię, z zachowaniem wszystkich reguł, obostrzeń związanych z bezpieczeństwem zdrowotnym, ale im szybciej zaczniemy wracać do normalności, tym szybciej odbuduje się gospodarka i tym mniej konsekwencji tych negatywnych będzie dla wszystkich nas.
Pośród tych tematów, którymi zajmie się kongres, także drugi taki rzuca mi się w oczy, który jest chyba niezmiernie istotny dla nas tutaj. Kilka tematów paneli takie: wyzwania dla polskiego sektora energetycznego, zielona transformacja, przyszłość gazu w Europie i wreszcie górnictwo, transformacja pod presją. No to jest chyba taki temat bieżący i też ponadczasowy. Górnictwo i jego przyszłość. Pytań co niemiara, odpowiedzi starają się udzielać i rządzący, i nie tylko, choćby w tych grupach, które tu pracują nad programem dla Śląska. No a kongres na ten temat da odpowiedzi jakieś dalekosiężne?
No tak, myślę, że to będzie taka największa w ostatnim okresie debata o tym, jak ma wyglądać ta zielona transformacja, jak ma wyglądać ten Zielony Ład. Przypominam, to jest duży projekt Unii Europejskiej, jeden z głównych priorytetów na najbliższe lata Unii Europejskiej. My przygotowywaliśmy ten program no jeszcze przed pandemią, jeszcze przed tą taką mocno kryzysową sytuacją górnictwa. Ale myślę, że wśród przedsiębiorców, biznesu no jest świadomość pełna, że my musimy przejść tą zieloną transformację. My musimy w sposób taki, no, jakby przeprowadzić tą sprawiedliwą transformację. Sprawiedliwą transformację, czyli taką, która będzie jak najmniej dotkliwa dla regionów, w których na przykład jest górnictwo, i która jakby pokaże tą nową przyszłość dla mieszkańców Śląska, ale też paru innych regionów w Polsce, które są zdominowane gdzieś tam przez to górnictwo czy energetykę opartą na węglu. Ale ten kierunek jest nieuchronny. O tym będziemy tutaj mówić w bardzo dobrym gronie. Będzie Frans Timmermans z nami, co prawda online, bo niestety nie jest w stanie dolecieć w obecnych warunkach, ale będzie z nami, no to jest wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej, który odpowiada w 100% za ten projekt Zielonego Ładu. Ciekawe, co nam powie. Będą przedstawiciele polskiego rządu odpowiedzialni za wdrażanie Zielonego Ładu. No i przede wszystkim właśnie cała branża energetyczna, cały sektor przemysłowy, no ale też te środowiska, które mówią, że to jest jedyna droga dla nas, jeżeli chcemy być konkurencyjni, jeżeli chcemy dbać o przyszłość i zdrowie no, wszystkich mieszkańców.
Czyli uczestnicy kongresu wyjdą mądrzejsi po tych debatach, czy bardziej zdenerwowani?
Pewnie część <laughs> mądrzejsza, część zdenerwowana, ale no, dyskusja ma wywoływać zastanowienie, niekiedy emocje, ale ma też prowadzić do jakichś rozwiązań.
Na kongresie staramy się pokazywać tą przyszłość, ale na kongresie też staramy się szukać tych rozwiązań. Ja też przypominam, że właśnie na kongresie powstał ten projekt sprawiedliwej transformacji, projekt funduszu, który no, już jest i będzie dotyczył na dużą skalę Śląska, więc staramy się, żeby też pokazywać rozwiązania.
Jakiś temat poza tymi dwoma, które wymieniłem, czyli o których rozmawiamy, czyli recesja, kryzys, pandemia i ten drugi, czyli przyszłość górnictwa i energetyki. Jakiś inny, który pan by szczególnie chciał polecić, który może być szczególnie ciekawy?
No myślę, że te wszystkie związane z technologiami, z cyfryzacją, z rozwojem właśnie e-commerce, sztucznej inteligencji, bo to jest ten kierunek w gospodarce. To jest ten kierunek, w której też polskie firmy coraz lepiej się odnajdują. Polecam też no, konkurs startupowy. Kolejny raz 250 startupów się zgłosiło do konkursu. Ten poziom jest bardzo wysoki. I to są właśnie te firmy, które mam wrażenie, że w najbliższej perspektywie będą zmieniać kompletnie gospodarkę światową, gospodarkę polską. Więc jakbym miał polecić, to przede wszystkim te tematy, sesje dotyczące nowych technologii.
Bardzo dziękuję. Pan Wojciech Kuśpik, prezes zarządu grupy PTWP, Polskiego Towarzystwa Wspierania Przedsiębiorczości SA., czyli organizator 12. Europejskiego Kongresu Gospodarczego, który od dziś przez 3 dni będzie odbywać się w Katowicach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.